Witajcie, kolejny film z cyklu Skarby ze złomu. Na początek elektrotechnika i części A G D. To jest wentylator od kuchenki mikrofalowej. Najprawdopodobniej jest on sprawny. Wentylator od piekarnika. Najprawdopodobniej również on jest sprawny. Czujnik zmierzchowy. To pójdzie jako dawca części. Tutaj w środku znajduje się fotorezystor i najprawdopodobniej poczwórny wzmacniacz operacyjny typu L M trzysta dwadzieścia cztery. Oprawka do żarówki na gwint E czterdzieści, tak zwany Goliat. Wygląda na mało używaną, jest ona w dobrym stanie poza niewielkimi tutaj śladami korozji. Taka lutownica grzałkowa. Być może grzałka jest sprawna, jeszcze nie sprawdzałem, ja to wziąłem jako dawcę części, ponieważ mam kilka takich lutownic, więc myślę, że warto byłoby je zbierać. To jest silnik rożna do piekarnika wolno stojącego. To jest zegar do tego urządzenia, co przed chwilą omawiałem. To jest zegar. Tutaj jest, nie wiem czy produkcji polskiej, czy zagranicznej. Oprawka, lampka do piekarnika. Dynamo do roweru produkcji polskiej, do Robeta. Nie wiadomo, czy sprawne. Teraz będzie elektronika. Zacznę tutaj od elektroniki ogólnej. To jest radiotelefon typu C B Radio, używany głównie w transporcie samochodowym, ale można też używać go do normalnej komunikacji.
Takie coś, nie wiem co to dokładnie jest, ale to pójdzie jako dawca części. Tutaj znajduje się potencjometry, tutaj był jeszcze bezpiecznik, tu są lampki kontrolne z diodami L E D. To jest przekaźnik i taka płytka. Tutaj jest wzmacniacz operacyjny, a tu jest układ scalony L M siedemset dwadzieścia trzy. Czujnik temperatury do pralki. Zazwyczaj umieszczone są one w grzałkach, leżą one często luzem, więc po prostu sobie wydłubuję taki element. Elektronika bardziej profesjonalna. To jest akurat zasilacz do diod L E D. Jeszcze nie wiem, czy sprawny. Wziąłem go z czystej ciekawości. Made in China. No niestety, no taki już jest teraz świat. Za chwilę kolejna dawka przedmiotów. Teraz zacznę od... Tutaj jest taka elektronika samochodowa. To wziąłem z czystej ciekawości. To jest jakiś moduł samochodowy do czegoś. Pytanie, co jest w środku. To jest pierwsza część filmu. Za chwilę będzie druga. Druga część filmu. Tym razem jest to taka elektronika bardziej profesjonalna. Jest to jakiś moduł sterujący chyba od bramy garażowej, czy tam od bramy takiej domowej, zewnętrznej. Za chwilę będzie y, komputerówka, karta graficzna, dosyć mocna, nie wiadomo czy działa, nie sprawdzałem jej. Druga karta graficzna, ale tu widzę, że tu już nie ma radiatora, ale takie karty też można sprzedać na portalu ogłoszeniowym.
Procesory. To jest Intel Pentium cztery. Tu jest takie gniazdo. To jest Intel Celeron. Tu już nie ma inne gniazdo. A to jest Intel Core dwa Duo Quad. Pamięci RAM. Tu jest jeden gigabajt P C dwa sześć tysięcy czterysta, to tu już jest D R, D D R dwa. I tu jest pamięć osiem gigabajtów P C trzy dwanaście tysięcy osiemset, to już jest D D R trójka. Kolejna karta graficzna, ale niestety uszkodzona. Wyciągnięta z braku komputera. Pozostałość jakiegoś zasilacza A T X, to tam prawdopodobnie na części pójdzie, ale najbardziej przyda się tutaj taki oto wentylator dwanaście centymetrów. Płytka od zasilacza A T X. Zasilacz dość ze średniej półki Antec o mocy pięciuset watów. Włączyłem go do prądu. Wentylator się kręci, czyli prawdopodobnie jest sprawny, tylko trzeba go otworzyć, wyczyścić i tutaj w środku coś lata, jakiś żeton czy coś podobnego. Teraz będzie elektronika audio, wideo, zasilacz od odtwarzacza D V D. Daje on trzy napięcia, pięć woltów, dwanaście woltów dodatnie i dwanaście woltów ujemne. To jest nowe, nieużywane złącze polskiej produkcji Unitra Eltra. To jest wtyk i gniazdo. Najlepsze zostawiam na koniec.
To jest taki oto głośnik. Zobaczcie, jakiej firmy. Ma tutaj dwa cewki, bo tu są z tej strony są dwa konektory i z tej strony są dwa konektory. To tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, komentarze mile widziane.